Hej, hej, tu Chibi, słuchajcie, w dzisiejszym filmiku chciałbym skomentować film Leśnego oraz definicję cringe'u, czyli komentarze, które pod tym filmem są. Więc tak, Leśny nagrał filmik z przeprosinami, gdyż z jego winy zapewne sporo osób na M S P zostało bana, ponieważ korzystali ze stronki, którą Leśny w swoim filmiku przedstawił jako bezpieczną do użytkowania, jeśli to tak można nazwać. Teraz dużo osób się po prostu zesrało, ponieważ mają bana i... <laughs> Czego się spodziewaliście? To chyba logiczne, że za to się dostanie bana. Nie rozumiem, czemu coś takiego by robiło na głównym koncie, z nadzieją, że nie poniesie się za to żadnych konsekwencji. Gdyby można było mieć taki kolor skóry, to M S P by go po prostu dało do kupienia za zwykłe starcoinsy. Teraz chciałbym się odnieść do sprawy dotyczącej pewnego komentarza w jego filmie. O ten komentarz. Tak się składa, że również jest post na forum, który napisała e, moja koleżanka, nazywa się e, Tolopka, możecie ją dodać na M S P. I tak się składa, że ją znam też e, w prawdziwym życiu, więc ciekawy, ciekawy zbieg okoliczności. No i tak się składa, że w tym e, komentarzu właśnie napisał zarówno Leśny i Zinka nie zmieniają koloru swojej skóry na głównych kontach. Leśnego argument był taki, że odpowiadała mu karnacja głównego konta, a o Zince nawet nie wspomniał. No i jest to moim zdaniem słaby argument, gdyż jego główne konto ma wystarczająco starcoinsów, żeby z powrotem zmienić kolor skóry na taki, jaki mu pasuje. Więc mi się tutaj wydaje, że on wiedział, że za to grozi ban, ale po prostu nie sądził, że go dostaną osoby, które korzystają z tej stronki, ale na wszelki wypadek nie zrobił tego na głównym koncie. Teraz przejdźmy do komentarzy pod tym filmem, które są głównie widzami gotowymi oddać swoje organy dla Leśnego. Większość, jeśli nie wszyscy w tych komentarzach piszą rzeczy typu to nie twoja wina, kocham cię, Leśny. Wow, on sam się przyznaje do winy, a wy mu nawet nie potraficie zarzucić czegoś złego. Ten komen-, te komentarze są tak naprawdę bardzo żałosne. Tutaj na przykład widzicie ich przykłady. Dużo osób też mówi rzeczy typu to nie on założył tą stronkę, w regulaminie nie wolno używać takich stron, robiliście na własną odpowiedzialność. Więc wytłumaczcie mi to.
Się zastanawiam, które filmy. Pewnie jakieś, o nie wiem, o tych stronkach, które wam pokazuję, że można zmienić kolor, nie wiem, y, skóry na unikatową albo oczu, ale no <laughs> wydaje mi się, że to nie jest nic takiego groźnego i
Jak widać, Leśny twierdzi, że zmienienie koloru skórki to nic groźnego i sobie tylko wyobrażam, ile osób obejrzało ten filmik, myśląc, że jest to fajna sztuczka na M S P, którą pokazał fajny youtuber i potem na tym koncie dostaje bana i jest zdziwiony, pisząc komentarze typu to nie twoja wina, Leśny, usiądź mi na mordzie.
No i przestańcie srać na Iluwatara, bo chyba zapominacie, że on nie jest jedyną osobą na M S P. Na pewno były setki innych graczy, którzy zgłosili tą stronkę moderacji. Mo- moderacji? Moderatorom? Nie, ja już nie wiem. No, ale koniec końców wyszło jak wyszło. Chciałbym tutaj od razu powiedzieć, że to nie jest żaden atak na Leśnego. Bardzo spoko według mnie, że nagrał taki filmik z przeprosinami, ponieważ zrozumiał, że z jego winy sporo osób mogło stracić konto. No i co ja mogę tutaj jeszcze powiedzieć? Na przyszłość bądźcie bardziej ostrożni i miejcie zawsze swój rozum. I to chyba na tyle. Ten film nie miał być hejtem, ale jeżeli ktoś go tak odbiera, no to co ja zrobię? Nic nie zrobię. No, chciałbym podziękować też dla Iluwatara, Tarmajron oraz Juny trzynaście, którzy pozytywnie odebrali mój ostatni filmik i jakiekolwiek wsparcie wiele dla mnie znaczy, więc jeżeli wam ten filmik się podobał, to możecie go ocenić. No to to ode mnie by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.